E, jeśli, jeśli ludzkość rocznie emituje powiedzmy dziesięć gigaton węgla w postaci dwutlenku węgla, tak? dziesięć miliardów ton, to są olbrzymie ilości, tak? To ktoś rzuca, i to jest z oszacowań naukowych, że oceany emitują sto, e, gleby, w ogóle biosfera ta, ta ziemska, ekosystemy lądowe, też sto, czyli dwieście. To co znaczy te nasze dziesięć, prawda? No sprytnie ci, którzy ten, ten mit powielają, nie dodają, że oceany jeszcze więcej pochłaniają. I dzięki fotosyntezie ekosystemy lądowe również, tak? Więc jak się weźmie cały bilans, to te nasze dziesięć zaczyna stanowić coraz bardziej istotny wkład i widzimy to. Połowa tego, co ludzkość wyemituje rocznie, zostaje w atmosferze. I stężenie dwutlenku węgla rośnie cały czas.
Czyli po prostu bilans jest korzystniejszy w kontekście oceanów i w kontekście biosfery, a jednak człowiek tego bilansu nie tworzy innego niż tylko dodatni, prawda?